Cześć, jestem Lui. Witam Cię dzisiaj na macie. Będziemy robić sesję, która wzmocni nasze nogi. Będziemy dbać o to, żeby mocno się zakorzenić. Jest to dobra sesja na początek dnia, ale też myślę, że po pracy, jeśli masz taki tryb, że dużo siedzisz, że dużo spędzasz czasu w jednej pozycji, to ta praktyka pomoże Ci pobudzić Twoje ciało i uruchomić nogi. Stań sobie wygodnie. Zaczniemy od rozgrzewki. Stań sobie wygodnie, czy na macie, czy na podłodze, czy na dywanie. I przenieś ciężar ciała na prawą nogę. Poczuj, jak się osadzasz i jeśli możesz, to uwolnij lewą stopę od podparcia i spróbuj kilka razy pokręcić stopą w powietrzu. Jeśli tracisz równowagę, zrób tak, żeby stopa była oparta i kręć w podłodze. Kilka ruchów w jedną stronę, kilka ruchów w drugą, tak żeby poczuć, że stopa pracuje. Staniemy teraz na, pra- na lewej i uruchomimy prawą, więc albo w powietrzu, albo w macie, jak wcześniej pokazałam, kilka ruchów w obie strony. Dobrze, osadzamy się w pełni na obu stopach. Uginamy kolana, chwytamy za kolana i rozgrzewamy kolana. Mogą być to ruchy, tak jak ja pokazuję, w dwie strony, a możesz zrobić w jedną stronę oba kolana. Pamiętaj o tym, żeby zmienić kierunek ruchu, żeby zrobić mniej więcej tyle samo okrążeń w dwie strony. Dobrze, teraz uruchomimy miednicę. Chwyć się po prostu tutaj gdzieś wygodnie i swobodnie zrób kilka ruchów e, takich okrężnych. Można sobie wyobrazić, że z tyłu mamy flamaster, który rysuje duże koło. I w drugą stronę. Mhm. Ugięte kolana, stopy pozwalają się też poruszać. Zatrzymaj się, teraz wyciągnij ręce przed sobą i na prostych łokciach kręcimy koła nadgarstkami. Dwie strony, więc zmieńmy. Okej. Dobrze, i teraz troszkę szerzej rozłożymy ręce i uruchomimy łokcie. Mogą dalej pracować nadgarstki. Będzie nawet lepiej. I w drugą stronę. Dobrze. Puść ręce. I jeszcze kilka poruszeń głową, ręce wiszą. I w drugą stronę.
I do środka. Dobrze, teraz zbudujemy mocną pozycję. Pozycję góry. Jesteśmy po krótkiej rozgrzewce. Stań sobie stabilnie. Jeśli potrzebujesz, to tak jak ja, rozstaw stopy na szerokość bioder mniej więcej. Jeśli potrzebujesz czegoś mocniejszego, to zawsze możesz połączyć stopy, stworzyć jedną e, taką dużą nogę, więc wybierz dla siebie. Ja wolę ten wariant, kiedy stopy są rozstawione, czuję się wtedy bardziej stabilnie i mogę więcej skupić się na pozycji. Puść luźno ręce, troszkę szerzej, tak żeby nie dotykać i poczuj, że ta część góry się wzmacnia. Czyli ręce proste, palce proste, barki opuszczone, długa szyja, czyli staram się wyciągnąć tą część tutaj, czubek głowy do sufitu. Mocno stoję na stopach, delikatnie staram się schować ogon. Robię długi wdech i powoli wydech. Następnie unieś ręce do góry, połącz nad sobą dłoń do dłoni i wyciągnij się do góry. Jeśli czujesz, że krępuje Cię takie wydłużenie, to ugnij łokcie. Staraj się pilnować, żeby dłonie były połączone i rozsunięte palce. I z połączonymi tak dłońmi będziemy robić skłony w dwie strony. Przeciągamy się w prawo, przeciągamy się w lewo, stojąc dobrze na stopach, czyli stopy są nieruchome, nie odrywają się od maty. Jeśli czujesz, że u Ciebie się odrywają, to może za głęboko robisz skłon do boku. Jeszcze po jednym razie. Mhm. I do środka, do centrum. Przeciągnij się z wdechem. Z wydechem rozłóż ręce szeroko i opuść do dołu. Super. Teraz zrobimy sobie mały wykrok. Puść prawą stopę delikatnie do tyłu. Możesz się tak rozstawić, żeby między stopami było pięć centymetrów, dziesięć. Nie ma więcej potrzeby, żeby wyższy, dłuższy wykrok robić. I będziemy się skręcać w stronę tej nogi, która jest z przodu, czyli w lewą stronę. Unosimy ręce do góry i rozkładamy szeroko, patrząc w bok i wracamy do środka. Zróbmy cztery razy na jedną stronę. Wydech, skręt, wdech, powrót do środka, wydech, skręt, wdech do środka i wydech, skręt. Staraj się nie opuszczać rąk niżej niż barki. Z kolejnym możesz podejść, wyrównać stopy, opuścić ręce i teraz wykrok lewą stopą do tyłu, też podobny rozstaw stóp i unosimy wdech, ręce i cztery razy z wydechem robimy skręt w bok, wdech do środka, wydech, skręt, wdech do środka, jeszcze dwa razy wydech. Czuj, jak pracują Twoje stopy, staraj się nie tracić równowagi. Ostatni skręt.
I do środka z ostatnim można podejść, wyrównać stopy, opuścić ręce. Jeśli czujesz, że spinają się barki, zrób kilka ruchów, które pomogą Ci się rozluźnić, zrzucić napięcie. Ok. Następny ruch to będzie skłon do przodu. Ja stanę sobie bokiem. Unieś ręce, zrób wdech i z wydechem na ugiętych kolanach, wypinając troszkę pośladki do tyłu, zrób skłon w stronę maty. Możesz puścić ręce, możesz puścić głowę. Jeśli czujesz, że ogranicza Cię ten skłon, że proste nogi sprawiają Ci problem, trudność, to ugnij kolana, wypychając pośladki do tyłu. I teraz półskłon. Półskłon zrobimy sobie w wersji, gdzie kładziemy dłonie pod kolanami, mocno opieramy się na goleniach, tak żeby wyciągnąć tułów, wyciągnąć brodę. Patrz przed siebie w matę, staraj się nie patrzeć na stopy, poczuj, jak rozciągasz plecy. I następnie puszczamy dłonie w stronę podłogi, uginamy kolana, jeśli jest potrzeba. Stawiamy dłonie trochę dalej od stóp i uginamy prawą nogę. Lewą w tym czasie mocno prostujemy i unosimy lewą rękę do góry. Możesz spojrzeć do góry, do sufitu. I opuszczając rękę, prostujemy prawe kolano. Uginamy następnie lewe i prawą rękę do góry i patrzymy za ręką. I płynnie przechodzimy sobie raz jedna noga, raz druga, uginając i prostując na zmianę. Nie spiesz się, poczuj, jak przechodzisz z jednej nogi na drugą. Poczuj, jak ta, która jest prosta, teraz mocniej pracuje. Ostatnie dwa razy. Teraz jest e, przedostatni i ostatni skręt. Staramy się zrobić równo na każdą stronę. I skłon. I teraz z tego skłonu zrobimy siad, czyli wypychamy pośladki do tyłu i jak do pozycji krzesła unosimy ręce. Prostując nogi, unosimy się do góry, opuszczamy ręce. Zrobimy sobie większy wykrok. Daj teraz prawą nogę do tyłu, lewą do przodu, mniej więcej, nie wiem, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt centymetrów między stopami. Lewą mamy z przodu, a prawą tak pod kątem do tyłu. I prawą tą z, tą, z tyłu nogę wzmacniamy. Dociskamy stopę, pilnujemy pięty w podłodze. Natomiast tą z przodu delikatnie uginamy. Delikatnie. Nadal obie nogi są mocne. Czujemy, że stoimy bardzo stabilnie. Unosimy ręce do góry i starając się zostawić biodra tam, gdzie były, wyciągamy się do przodu, w stronę lewej nogi. I tutaj staramy się pilnować, żeby plecy były dosyć długo proste, żeby noga z tyłu była prosta i puszczamy dłonie. Jeśli swobodnie robisz skłon, możesz położyć dłonie na podłodze.
to zrób to. Ja nie mogę, więc wspieram się na goleni. Jeśli też czujesz, że to Ci pomoże, zrób tą wersję. Przypominam, że noga z tyłu prosta, więc ja czuję, że rozluźniam, wzmacniam. Noga z przodu może być lekko ugięta, szczególnie jeśli czujesz, że bardzo Cię ciągnie z tyłu, bo jeśli, jeśli masz możliwość wyprostować, to wyprostuj. I stoimy na dwóch stopach, czyli mimo, że pochylam się do przodu, mimo, że obciążam prawą, lewą nogę bardziej, to staram się prawą też przytrzymać i docisnąć do podłogi. Odpuścimy, ugnij kolano, jeśli było proste z przodu. Unieś się do góry. Opuść ręce i zmieńmy sobie stopy. Lewa idzie teraz do tyłu, podobny wykrok. Lewa pod kątem, tak żeby było stabilnie. Biodra kieruję do przodu, w stronę prawej nogi. Prawą delikatnie uginam, ale dociskam stopę. Lewą wzmacniam, unoszę ręce i zatrzymując biodra tam, gdzie były, wyciągam przód tułowia do skłonu i puszczam ręce. Staram się pilnować, żeby, tak jak powiedziałam wcześniej, nogi były mocne. Ta z tyłu prosta, ta z przodu może być lekko ugięta, ale staram się też pilnować, żeby plecy były proste. Wspieram się czy na podłodze, czy na goleni i oddycham. Jeśli masz możliwość wyprostować nogę z przodu, to zrób to, poczuj, jak się wzmacnia i wydłuża. Dociśnij obie stopy, ugnij kolano z przodu, unieś się do góry i opuść ręce. Super, rozluźnimy się trochę. Zrobimy teraz skłon do podłogi. Wdech, jeśli masz ochotę, przeciągnij się. I wydech, skłon. Dobrze, puść głowę. Ok. I ze skłonu ugnij kolana, postaw dłonie, rozstaw palce dłoni i zrób długi wykrok do tyłu, do psa z głową w dół. Proste łokcie, odpychamy się mocno od dłoni, od palców, palce dłoni pracują. Jeśli możesz, oczywiście wyprostuj nogi. Dla mnie to jest trudne i wręcz niemożliwe, żeby zrobić prawidłowego psa. W prawidłowym psie długie plecy i klękam. Klękam do klęku podpartego, układam sobie dłonie pod barkami, sprawdzam, czy kolana są pod pośladkami i kilka ruchów krowa i kot. Przeciągam się z wdechem, wydłużając przód tułowia, a z wydechem rozciągam plecy. Jeszcze raz. Wdech i wydech. Pięknie. Teraz sobie siądę na macie, prostując nogi do przodu.
Okej. Możesz tak jak ja jeszcze wyciągnąć pośladki. Wypychamy pięty i mamy pozycję kija. Jeśli trudno Ci utrzymać proste plecy, wspieraj się dłońmi, ale wspieraj się odpychając od maty, prostując w ten sposób, a nie kładąc się na dłoniach. Chyba że czujesz, że ta pozycja jest za mocna, możesz się wtedy rozluźnić i sobie troszkę ulżyć, ok? <laughs> Dobrze, zrobimy sobie skręt, może w pozycji siedzącej. Zostawiamy lewą nogę prostą, uginamy prawą, stawiamy na macie. Tak, nie stawiaj bardzo blisko. Zrób sobie taki odstęp, żeby stopa prawej nogi była mniej więcej w linii z biodrem. Chwyć się, może tutaj tak dzisiaj inaczej, może w łokieć. Kierujemy sobie kolano, prostujemy plecy, unosimy lewą rękę do góry i skręcając się odstawiamy za siebie. I jeśli jest Ci trudno trzymać w łokciu kolano, jeśli masz stopę dalej, na przykład trudno Ci się wyprostować, to chwyć dłonią czy za kolano, czy za goleń, tak żeby było wygodnie przede wszystkim. No i w skręcie prostuję plecy, staram się siedzieć na dwóch pośladkach, ponieważ jest to sesja wzmacniająca, to pilnuję, żeby lewa noga była mocna i prosta. Wypycham piętę, kieruję palce stopy w stronę twarzy i delikatnie się skręcam. Można też spojrzeć za siebie i do środka. Zmienimy strony, uginamy lewą nogę. Jeśli możesz, to tak chwyć sobie w łokieć, żeby mocno przytrzymać. Wyprostuj się przy tym i teraz prawą ręką sięgamy do tyłu, do skrętu. Pilnuję, żeby stopa lewa była w macie, pilnuję, żeby prawa noga była prosta i pięta wypchnięta. I skręcam się delikatnie, siedzę na dwóch pośladkach, jeśli mogę, to patrzę za siebie. I z wdechem do środka. Dobrze, jeszcze zrobimy sobie deskę odwróconą. Nogi obie proste, żeby dalej się wzmacniać. Opieram się na dłoniach, palce w stronę pośladków, łokcie proste i ściągnięte barki. I unoszę biodra do góry. Kieruję podeszwy stóp do maty. Jeśli chcesz, odchyl głowę, jeśli czujesz, że to jest dla Ciebie ok. Kilka wdechów. Siądź sobie. I zrobimy sobie na koniec kilka lekkich pozycji rozluźniających w leżeniu, więc przejdź do leżenia, najlepiej uginając kolana, oprzyj się na przedramionach, połóż swobodnie plecy i na końcu głowę jeszcze możesz poprawić, chwycić z tyłu za głowę, wyciągnąć.
I na początek kołyska, czyli kolana uda w stronę brzucha, obejmujemy dłońmi, otulamy i kilka ruchów na prawo, na lewo, żeby tak naprawdę pokołysać się, żeby nadać ruch, żeby rozluźnić plecy, żeby rozluźnić też dzisiaj pracujące mocniej nogi. Zatrzymaj kołysanie i wyprostujemy nogi do góry. Tutaj ja polecam, żeby podłożyć sobie dłonie, bądź tylko kciuki pod pośladki. Wtedy jest ta wersja z nogami w górze troszkę łagodniejsza. Jeśli czujesz, że chcesz wzmocnić brzuch, że masz e, mocne e, mięśnie pleców, to możesz dłonie odsunąć i leżeć pośladkami na podłodze, na macie. Jeśli czujesz, że nogi się męczą, że jest Ci trudno utrzymać proste nogi w powietrzu, to ugnij sobie kolana. Jak czujesz, że się trzęsą i możesz to wytrzymać, to polecam, żeby troszkę się potrzęsły, żeby w ten sposób rozluźnić dzisiejszą pracę mocnych nóg. O, mi się pięknie trzęsą. Staram się spokojnie w tym wszystkim oddychać. Uginam kolana, wysuwam dłonie i otulam się jeszcze raz do kołyski. I odstawiam stopy, odstaw stopy do podłogi, rozstaw je troszkę szerzej, powiedzmy pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów. Dłonie na przykład możesz położyć na brzuchu i kilka skręcających ruchów kolan na boki, żeby rozluźnić się na koniec. Możesz odłożyć kolana do podłogi. O, można wzdychać i do środka. I na koniec połóż się jeszcze na kilka minut w relaksie. Połóż się wygodnie, wyprostuj bądź z ugiętymi kolanami. Dłonie, ja lubię na sobie, lubię się dotykać, lubię czuć ten dotyk, lubię czuć też to dociążenie, ale możesz położyć je swobodnie z boku, troszkę szerzej, żeby też góra mogła się rozluźniać. Przymknij oczy i poczuj, jak Twoje ciało opada. Poczuj, że zaczyna odpuszczać, że może rozluźnisz teraz pośladki, może puścisz e, ciężkie nogi do podłogi, barki puszczą ręce, szyja puści głowę. Poczuj, jak oddychasz. Staraj się nie zmieniać oddechu, niech będzie taki, jaki jest. Z ufnością przyjmujemy to, że teraz ciało po praktyce oddycha w najlepszy dla siebie sposób.
Wdech i wydech. Poczuj, że odpuszczasz, że możesz się zatrzymać. Być może dalej czujesz, że trzęsą się nogi. Spokojnie teraz trwamy w relaksie, w zatrzymaniu, w odpuszczeniu. Zostań w relaksie tak długo, jak potrzebujesz. Jeśli możesz, to dużo dłużej niż trwa teraz ten relaks w naszej wspólnej praktyce. Nie spiesz się. Jeśli będziesz kończyć, to przekręć się na bok, prawy bądź lewy. Skul się troszkę. Poleż jeszcze chwilę na boku, żeby tak szybko nie zrywać się i nie kończyć sesji. Żeby powolutku, płynnie wracać do działania, a nie zerwać się i już. No i jak kończysz, to odepchnij się dłonią, unieś się do góry. Dziękuję Ci za wspólny czas. Dziękuję Ci za to, że jesteś i zapraszam do kolejnych sesji ze mną na macie. Namaste!